Film ten stanowi załącznik do sprawozdania z przedmiotu Technologie oczyszczania ścieków. Tematem zajęć była ocena mikroskopowa osadu czynnego. Osad czynny jest żywą zawiesiną bakterii heterotroficznych i pierwotniaków. Dzięki znajomości jego podstawowych parametrów oraz organizmów w nim żyjących jesteśmy w stanie określić jego stan. Do obserwacji użyto mikroskopu laboratoryjnego z lampą L E D ową, mikroskopu do krystalografii oraz mikroskopu laboratoryjnego z lampą halogenową. Do dyspozycji otrzymaliśmy próbkę osadu czynnego świeżego i starego. Z lewej strony znajduje się próbka z osadem starym, z prawej z osadem świeżym. W próbce z osadem starym osad znajdował się na dnie, natomiast w drugim przypadku mętna była cała próbka. Kłaczki stanowią pożywienie dla organizmów znajdujących się w próbce. Kłaczki zawierają pozostałości po bakteriach, mineralne drobiny, składniki odżywcze, ciałka zielone. W osadzie starym znajdują się duże kłaczki, które łatwiej opadają na dno. Są bardziej rozległe i zawierają dużo nicieni. Nicienie charakteryzują się wydłużonym i elastycznym ciałem. Odżywiają się małymi cząstkami kłaczków. Na tym zdjęciu rozpoznaliśmy bakterię nitkowatą typu zero dziewięć sześćdziesiąt jeden, która charakteryzuje się brakiem rozgałęzień i ruchu. Jej nici są proste lub lekko wygięte. Nie mają żadnych porośli oraz można zauważyć ściany komórkowe. Niedaleko wspomnianych bakterii znajdują się śrubowce. Bakterie przypominające korkociąg i sygnalizujące niedobór tlenu w osadzie. Osad świeży charakteryzuje się kłaczkami mniejszymi, ale mocno zbitymi. Podczas analizy na jednym z kłaczków znaleźliśmy kolonię Vorticelli convallaria. Cechami rozpoznawczymi są dzwonkowaty kształt ciała, dobrze widoczne rzęski, jądro w kształcie litery J, szerokość wieńca co najmniej taka jak komórki w jej najszerszym miejscu. Występują w dużych skupiskach i pożywiają się kłaczkami, do których się przytwierdzają. Aby lepiej ukazać wnętrze kłaczka, zastosowano zielony filtr kontrastowy. Dzięki niemu widać uprzednio ciemniejsze i zlewiające się w całość części organizmów. Filmik ten pokazuje kolejną orzęskę pływającą, Chilodonella uncinata. Rozpoznano ją dzięki owalnemu i nerkowatemu kształtowi ciała, w którym znajduje się owalny makronukleus. Ostatnim organizmem, który byliśmy w stanie określić, była Acineri uncinata, czyli orzęska pływająca o listkowato wydłużonym i giętkim ciele. Na filmiku wyraźnie widać aparat gębowy z przodu ciała oraz wodniczkę znajdującą się w tylnej części.
Kolejnym etapem ćwiczenia było przeprowadzenie barwienia Grama na próbkach. Pod mikroskopem badano łącznie trzy różne próbki, wszystkie pobrane z osadu starego. Barwienie Grama pozwala rozróżnić dwa typy bakterii na podstawie budowy ich ściany komórkowej. W metodzie tej wykorzystywany jest fiolet krystaliczny, który wnikając do wnętrza komórki barwi ją na kolor fioletowy. Następnie próbka przemywana jest alkoholem, dzięki czemu otrzymujemy dwa kolory. Komórki bezbarwne są to tak zwane bakterie gram ujemne. Fiolet krystaliczny został wypłukany przez alkohol. Komórki o ciemnogranatowym zabarwieniu oznaczają zatrzymanie barwnika w ciele. Aby łatwiej rozróżnić komórki gram ujemne, dodaje się do preparatu safraninę, która służy do zabarwienia tych komórek na kolor jasno-czerwony. Zdjęcia przedstawiają wynik zastosowanego barwienia. Bakterie nitkowate przyjęły kolor granatowy, natomiast większość kłaczków jest czerwona. Dziękujemy za uwagę. Czytał Mariusz Marszałek.